Po 10 konkursach Pucharu Świata w skokach narciarskich pora na bilans otwarcia. Jest dobry, lepszy niż w ubiegłym sezonie. Oby potwierdził to nadchodzący turniej czterech skoczni.
14 lat. Od czasów Adama Małysza czekaliśmy na podium w konkursie inaugurującym sezon. W Wiśle drugie miejsce zajęła nasza drużyna i Kamil Stoch indywidualnie. Na kolejne podia czekaliśmy aż do Engelbergu, ale to i tak lepszy start niż w ubiegłym sezonie. Porównując, rok temu po 7 konkursach indywidualnych polscy skoczkowie mieli na koncie 615 punktów. W tym mają o 82 punkty więcej. W klasyfikacji generalnej Kamil jest czwarty ze stratą 227 oczek do Richarda Freitaga, a sezon przecież dopiero się rozkręca.
W pierwszej 17 jest 5 naszych zawodników i każdy z nich ma możliwość jeszcze podwyższenia tych lokat, więc bardzo dobra sytuacja jako taka pozycja wyjściowa przed dalszą częścią sezonu.
Ale pozostańmy w Engelbergu, bo tu pojawiają się wspomnienia i pewna optymistyczna prawidłowość. Kiedy 4 lata temu w sezonie olimpijskim Kamil tam wygrał, sięgnął później po 2 złota igrzysk w Soczi. W ubiegłym roku w Szwajcarii był drugi, 3 tygodnie później triumfował w turnieju czterech skoczni.
I'm not focused on this, so I'm focused on his jumping, and he improving a lot now.
Nie myślę o tym, koncentruję się na jego skokach. Pokazał tu, że wiele udało się poprawić. Wierzę, że uda nam się dobrze rozpocząć turniej czterech skoczni w Oberstdorfie.
And I hope that we can start the tournament really good in Oberstdorf.
I nie chodzi o zwycięstwo, ale o kontakt z czołówką.
The target is not to win.
Jako że liderem w Pucharze Kontynentalnym jest siostrzeniec Adama Małysza Tomasz Pilch, w nadchodzącym turnieju czterech skoczni będziemy mogli wystawić już nie 6, a 7 skoczków.